Siema, siema widzowie, witam was w dzisiejszym odcineczku w update'cie e, w R C U. Tutaj jak widzicie zaczynam odcinek już przy tym evencie, czekaliśmy na ten event ponad godzinę, ale tam pokazało, myślałem, że od razu włączę nagrywanie, ale pokazało, że dziesięć minut to będzie trwało, no to powiedziałem, że jak na ostatnie dwie trzy minuty włączę nagrywanie i zostały dwie minuty właśnie, e, niecałe trzy minuty można powiedzieć, i więc włączyłem nagrywanie. I zbieramy już tysiąc e, tych. Zbieramy już tysiąc śniegu. Mo- mogę na, start, na starcie filmu jeszcze was poprosić o łapkę w górę, subika e, i jeszcze na chwilę włączę autoklikera, bo tu sobie robię, w sensie zbieram to na autoklikerze, więc za chwilę włączę. Lubię bardzo Robux, jak bardzo wiecie. Pewnie Rox, albo później wam powiem. E, Roxek bardzo dużo pewnie zarabia tych Robuxów z tej gry, zgaduję, bo taka fajna gierka. No pewnie dużo z niej zarabia, zgaduję, więc, więc jeśli chcecie mnie wspomóc jakimś Robuxem, jeśli chcecie odcinek z ekskluzywnego paku, bo zobaczyłem, że tutaj jest ekskluzywny pak, dopiero dzisiaj się dowiedziałem. Jeśli chcecie właśnie ro-, e, odcinek z Robuxów na ten pak, no to nie musicie, ale mi zawsze to pomoże, jak w-, no bo w końcu jestem uzależniony od Robuxów, jak wiecie, lubię bardzo Robuxy. Mam nawet piosenki dwie Robuxy jeden i Robuxy dwa. <laughs> To już dużo mówi, że są uzależnione od Robuxów. I zobaczcie, to jest mój nick. Jakbyście chcieli, to możecie wejść w Please Donate Me, jak nie grać, albo grać w Pet Sima, chcecie, e, w Pet Sima, sorry, w Robloxa, a chcecie mi po prostu dać Robuxa, to wejdźcie w Please Donate Me, e-mailem możecie mi wysłać, jak nie będę aktywny w Please Donate Me, akurat kilka Robuxów, nawet nie musicie oczywiście, ale dla tych, co nie chcą, nie potrzebują Robuxów albo nie grają, a mają jeszcze na koncie, no to ja zawsze lubię Robuxy. Nawet dwa jak mi dacie, to dziękuję za pomoc. I co? Za niecałą minutę to już się kończy. My wbiliśmy ponad tysiąc, więc nice. Mogę was jeszcze prosić, żebyście od-, zobaczyli moje shortsy, bo zacząłem shorts robić od niedawna. Mogę też was o łapkę w górę i subika jeszcze raz poprosić. I za dwadzieścia pięć sekund zobaczymy, ile tej, tych nagród dostaniemy. piętnaście sekund. dziesięć sekund. Oby dużo i fajnych. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra i koniec. Przeteleportowało mnie tu. Czy naprawdę? Dostałem dwie? Jestem zdenerwowany, widzowie. Aha, to jednak nie jestem zdenerwowany.
Tutaj jakiś... Dostałem pokój jakiś. Snowman chest. Egg, look, chest reverse. Aha, to chodzi o, tw o twój tier, jaki masz. Dobra, ale to sobie... Ja miałem drugi tier, to sobie otwórzmy trochę. Czekajcie, odbiorę sobie te nagrody, wszystkie osiągnięcia. Będę rebirfa robił później, jak wrócę. Jakiś pecik mi wleciał, powiedzcie, że tak. Nie. Jajko może jakieś... Nie. Przedmiot. Będę mógł całą choinkę zrobić, ale to jak wrócę. Nie wiem, ile ja tu mogę być. Chyba dopóki nie wyjdę, ale... Ja będę chciał na pewno zaraz stąd wyjść, tylko... Nie wiem, czy z tego odcinek w sumie robić. Czy po prostu... Nie wiem. Możemy chwilę sobie otworzyć kilka jajek. Wątpię, żeby to mi coś dobrego dało, bo otwierałem jeszcze lepsze niż sto pięćdziesiąt szczęścia dawali. Dobra, wyjdźmy z tego. Może da się tu wrócić, oby. Nie, nie da się. Sprawdzę jeszcze. Mm, są. Mogę tam wejść? Mogę. Aha, dobra, no to nieważne. To to po odcinku tam będę chwilę. A my sobie... Jak nie mam, jak mam? Raz... A nie, nie mam. To jak to trafić? Oto. Mam wszystkie oprócz tego i nie wiem, jak to trafić. Mm. No nie wiem. Rebirfa sobie mogę zrobić, wiem, na pewno. osiem na pięć. Nie. trzynaście. Na razie te trzy sobie, do, żeby do dziesiątki na razie zostawić. Potrzebuję kluczy, czy nie? Nie. No to sobie klucz otwórzmy. Christmas shop. jedenaście. Otwórz wszystkie je. Tam jakieś prezenty mi wyleciały. O, wyleciała mi dobra kostka, widziałem. Pójdziemy sobie zaraz ją otworzyć przy okazji. trzy T. A czego do ja rebirfa potrzebuję? Bo mi jakieś tu rzeczy wyleciały. Aha, to nie, to nieważne są. Sobie otwórzmy to jak trzy prezenty.
Fajne rzeczy bardzo tu lecą. dwadzieścia dwa. sześć tych. Dobra, to idźmy najpierw tworzyć tą skrzynię, bo może z tej skrzy-, e, Jezu, z tej skrzy-, z, nie, co ja ci mówię? Jak jest czas? Skrzyni może nam coś wyleci z tej. Prezent kolejny. Jeszcze z dwa prezenty jakbym dostał. Jeden dostałem, ale to nie jest źle. Eee, to co otworzę ten prezent. dwadzieścia sześć. Kostki. Mam trzy kostki, te trzy. To są na razie chyba najlepsze jakie mam. Nie, nie wiem czy najlepsze w końcu. No do dziesiątki sobie zostawmy. Patrzę jednocześnie na to, to co mi leci. Chyba za dobre rzeczy tu nie lecą niestety. Chciałbym takiego pecika albo jajeczko, oj, albo U F O, o. Też fajnie by było. Dobra, i dziesięć sobie zostawmy do tego rebirfa, bo nie wiem. To nie wiem jak na razie zdobyć, ale to tym się zaraz zajmiemy. Polecimy sobie na chwilę na... Jeszcze jednego nie. Teleport na pustynię. Trzy razy sobie zakręćmy, to mamy dalej trochę niż pustynia. Pomyliły mi się mapy. Sobie zakręćmy to. To małe szczęście, myślałem, że to większe. No to, wię-, to małe jednak. To sobie dwie otwórzmy. Uf, dobrze, że nie ma animacji, bo jakby była, to by to długo trwało. Ja nie lubię tych długich animacji. Lećmy znowu na event jeszcze obczaić rzeczy i myślę, że powoli się zbliżam do końca odcinka. Taki dziesięć odcinek minutowy wam zrobiłem. Nadal nie wiem, jak to zdobyć. Te rebirfy są fajne bardzo. Mam pety najlepsze, co zarabiają. Tak, ten mi wyleciał, nie wiem, czy wam mówiłem. Nawet nie wiem, skąd mi wyleciał. Mm. Aha, to mam z Afryką. Pootwierajmy sobie w sumie teraz. Idźmy na tego, na ten event, co przed chwilą udało nam się zrobić i... Gdzie to było? Tam było Sun. Gdzie to jest? Tu.
Mogę jeszcze raz to otworzyć? No i szkoda, że nie. Jest tutaj coś ukrytego? Jakieś skrzynki? Nie wiem, możemy za chwilę pootwierać te jajka. Włączę sobie jeszcze trochę laka, bo mam w potkach dużo tego laka. Może będę miał jeszcze więcej, jak odejdę i pootwieram te wszystkie skrzynie, to może mi dużo wyleci mm, tych jeszcze lepszych poteczek niż mam. Nie otwórz pięć. I pozbierajmy to, co wokoło jest. I sprawdźmy. Jeszcze jedno to mi wyleciało, to co otworzę. Mam jeszcze lepsze potki? Nie, za bardzo potek lepszych mi nie wpadło. To sobie otwórzmy te, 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 dajmy na laka. <clears throat> Ale mam chrypę, przepraszam. Polecam stawić łapkę w górę, subika. Mm. I pootwierajmy sobie chwilę i będziemy kończyć odcinek. Jeszcze na chwilę przerwę. To osiągnięcie mi wpykło. To odbierzmy. No mówiłem, z tym szczęściem to jak nieszczęściem. Szkoda, że tylko takie rzeczy, w sensie to ta skrzynka była lepsza. Niż to już sobie skończę, no bo chyba, że z tego można dostać kolejną. Dobra, włączę sobie autoklikera, możemy jeszcze chwilę na odcinku pozbierać śnieżynek i zobaczyć, czy z tych śnieżynek... Jezu, myślałem, że to ten... Na choinkę właśnie ta bombka. Pod... Możemy za chwilę jeszcze pootwierać, pozbierać. Co ja mówię dzisiaj, naprawdę jestem zmęczony, tak? Te śnieżynki pozbierać możemy za chwilę i zobaczyć, czy... Mm, czy z tych śnieżynek ten, czy z tych śnieżynek może akurat nam... Nie no, tylko tam mogę. Bo nie wiem skąd, jak, albo jak wy wiecie w komentarzu, to możecie mi napisać, bo ja nie wiem skąd mogę wziąć tą bombkę. Pokopmy sobie chwilę. Czemu kopię nie dają mi tego?
I chyba tyle w tym update'cie, z tego co widzę. Jeszcze jedną możemy otworzyć. Polecam zobaczyć, może mam jeszcze jeden ten. Mm. Tutaj rzeczy jest do kupienia. Mam jeszcze jeden klucz. Nie. A to jedną rzecz jeszcze szybko sprawdzę na odcinku. Otwórzmy jeszcze kilka tych jajek, bo... No dobra, nieważne, to nie, nic i tak nie daje. No to co, to chyba tyle w tym filmie. Polecam stawić łapkę w górę, suba. I do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.